Mam nadzieję, że nie wstaliście dziś lewą nogą, zbyt długo nie szukaliście kluczy, portfela czy telefonu i dotarliście prosto do celu. Często zdarza się nam zgubić drogę. Nie możemy odnaleźć jakiejś rzeczy, bo dziwnym trafem zmieniła swoje miejsce w przestrzeni. I dzieje się to nie tylko wtedy, gdy zawinił sposób, w jaki wstajemy z łóżka, ale przyznacie sami, że jeżeli źle się czujemy ze sobą, jesteśmy chorzy, źli, władają nami po prostu skrajne emocje, to do takich wypadków z zagubieniem rzeczywistości i jej przestrzeni po prostu łatwiej dochodzi. Jeśli nasze ciało pogrążone jest w chaosie, to cały świat taki się wydaje. Nie lubimy chaosu, zresztą podobno bogowie też nie. Pamiętamy z mitologii greckiej, jak wyobrażano sobie stworzenie świata, czyli że na początku był chaos, z którego wyłoniły się wszystkie rzeczy. Lubimy jako ludzie porządkować sobie rzeczywistość, wyznaczać kierunki i granice, tworzyć wzory, schematy. W ten sposób jest nam po prostu łatwiej zrozumieć otaczający nas świat i się w nim poruszać. Zbudowana w ten sposób kultura daje nam oparcie, tworzy naszą tożsamość, ukierunkowuje myślenie i tak dalej. No właśnie, ukierunkowuje myślenie, czyli tworzymy sobie jakąś mapę pojęć. Obieramy kierunki świata i odnosimy je do nas samych, żeby się w tym wszystkim nie pogubić. Posprzątane mieszkanie, takie, gdzie wszystko jest, w cudzysłowie, na swoim miejscu, pozwala się nam odprężyć, myśli płyną jakoś wtedy swobodniej, czyli mamy wszystko pod kontrolą. No to jeżeli macie teraz wszystko w miarę pod kontrolą i możecie swobodnie rozmyślać, to zapraszam Was do kolejnego odcinka. Ja nazywam się Radek Spanier i zapraszam na Kwanty Kultury Podcast.
Apollo eleven, this is Houston. You are go for T L I, over.
Uporządkowana przestrzeń, no właśnie, nie lubimy się gubić. A czym w ogóle jest zgubienie się? Yi Fu Tan, geograf, a raczej prekursor geografii humanistycznej, tak pisał. Idę ścieżką w lesie, schodzę ze ścieżki i nagle czuję się zupełnie zdezorientowany. Przestrzeń nadal zachowuje kierunki zgodne ze stronami mego ciała, bo są obszary położone z przodu i z tyłu, po mojej prawej i lewej stronie, ale nie są one połączone z zewnętrznymi punktami odniesienia i dlatego są bezużyteczne.
Obszary z tyłu i z przodu nagle wydają się ustalone arbitralnie, bo nie ma powodu, żebym szedł w przód, a nie w tył. Ale niech tylko zza gęstwiny drzew pokaże się migotliwe światło. Nadal wprawdzie jestem zgubiony w tym sensie, że nie wiem, gdzie w lesie jestem, ale przestrzeń nagle odzyskuje strukturę. Migotliwe światełko wyznacza cel. Idąc do celu, odzyskuję znaczenie tego, co jest z tyłu i z przodu, co po lewej, a co po prawej stronie. Idę naprzód, z przyjemnością zostawiam z tyłu ciemną przestrzeń i staram się nie zboczyć na prawo ani na lewo. Człowiek przez swą obecność uporządkowuje przestrzeń schematowi. Najczęściej sam nie jest tego świadom. Uświadamia sobie brak schematu wtedy, kiedy się gubi. Istnieje taka książka Zbigniewa Libery Mikrokosmos, Makrokosmos i wstęp do antropologii ciała. Właśnie o tym mikrokosmosie, jakim jest nasze ciało i odniesieniach do makrokosmosu, jakim jest wszystko, co poza ciałem, będę starał się trochę poopowiadać. Antropologia ciała jest relatywnie nową nauką, nowym spojrzeniem na kulturę. Nie tylko dotyczy tego, jak ciało jest postrzegane i traktowane w danej kulturze, ale też jak oddziałuje na nasze myślenie o świecie. Związek między ciałem i kulturą jest nierozerwalny. To właśnie ciało, jako najbliższa nam warstwa rzeczywistości, jest naszym centrum wszechświata. Badacz kultury Toporow pisał, że człowiek może rozróżniać i odpowiednio opisywać tylko to, co ma odpowiedniki w samym ludzkim organizmie. Oczy to wzrok, światło, uszy, słuch, dźwięk, nos, powonienie, zapachy, skóra, dotyk, świat materialno-zmysłowy, świat rzeczy i tak dalej. I to w stopniu określonym przez możliwość organów percepcji. Ludzkie wyobrażenie o świecie zewnętrznym są motywowane u swych źródeł ciałem, jako takim małym światem. Ciało jest też niewyczerpalnym źródłem symboli. Mówimy głowa rodziny, głowa państwa, prawa ręka prezesa, kręgosłup moralny, pięta Achillesa i tak dalej. Nasza pionowa postawa ciała jest głównym wymiarem w języku i kulturze. Tworzymy opozycję góra, dół, przód, tył, kierunki lewy i prawy. W egocentrycznej przestrzeni postrzegawczej i czynnościowej opierającej się na widzialności i naoczności, to góra i przód są nacechowane dodatnio, a dół i tył ujemnie. W przypadku prawe-lewe jest to bardziej skomplikowane i mimo przewagi w naszej kulturze prawej ręki nad lewą, to nie jest to wszędzie regułą. My czytamy od lewej do prawej, ale tak samo istnieją kultury czytające pismo od prawej do lewej, jak i od góry do dołu.
Ze względu na budowę naszego ciała widzimy to, co jest z przodu. Tak samo komunikujemy się z innymi. Patrzymy i mówimy do przodu. Oczy, uszy, aparat mowy, nos, usta, czyli aparat mowy, ale także zmysł smaku, no są umieszczone na górze. Pozycja wyprostowana też oznacza życie. Góra jest w takim razie pozytywna. Wydalamy natomiast tym, co znajduje się poniżej. Kulturowe tabu związane z cielesnością w większości odnosi się do dolnych partii naszego ciała. Pozycja leżąca jest kojarzona ze śmiercią. Dół w takim razie jest postrzegany negatywnie. W wielu mitologiach w górze czy na górze mieszkają bogowie, a w dole mamy krainę zmarłych czy piekło. Ale nasze ciało jest także naszym centrum, od którego wychodzimy, gdy próbujemy zorientować się w przestrzeni, wyznaczyć kierunki czy ustalić horyzont. Nasze ciało to centrum naszego wszechświata. Każdego dnia przezwyciężamy grawitację i inne siły, aby stworzyć i uporządkować ludzki świat. Nocą opuszczamy ten świat, który stworzyliśmy, poddajemy się zmęczeniu, zasypiamy i zasypiamy w pozycji leżącej. To postawa stojąca jest utwierdzająca, godna. Pozycja leżąca jest pokorna. W pełni dopiero osiągamy swój ludzki wymiar, gdy stoimy wyprostowani. W ogóle słowo stać jest pokrewne z takimi słowami jak status, postawa, instytucja. One wszystkie kojarzą się z nadawaniem ładu. Opozycja góra-dół to też wysoko-nisko. W większości języków te opozycje mają bogate znaczenia. Wszystko, co lepsze, jest wysoko. Kojarzy się z poczuciem fizycznej wysokości. Można mieć wysoką albo niską pozycję społeczną. Bóg zwykle jest w górze, a świat umarłych w wielu kulturach umieszczony jest poniżej ziemi, na dole. W architekturze ważne budynki ustawiane były kiedyś na cokołach lub stopniach, były też zwykle najwyższe. Wielkie piramidy, pomniki na kolumnie, czy te ustawione na szczycie gór, yy, wysokie budynki budzą więcej podziwu niż niskie, te przy ziemi. Ale wyjątki od tej reguły można zaobserwować w architekturze mieszkalnej, szczególnie w Europie, w miastach sprzed okresu wodociągów i kanalizacji czy wind. Wynikało to po prostu z praktyczności. Wodę trzeba było wnosić na wyższe piętra, podobnie z wynoszeniem nieczystości. Utrudnione wchodzenie po schodach, to wszystko wymagało dodatkowej pracy. Najlepszym wówczas piętrem mieszkalnym było piętro pierwsze, nad dolną kondygnacją sklepów. I im wyższe piętro, tym biedniejsza warstwa społeczna je zamieszkiwała.
Później rozwijające się technologie przywróciły prestiż mieszkania na wyższych piętrach. A co z centrum? No, centrum, tak jak wcześniej wspomniałem, jest zawsze tam, gdzie my jesteśmy, czyli postrzegamy centrum świata zawsze odnosząc się do tak zwanego swojego miejsca na ziemi. Domu, miejscowości, dalej kraju czy kontynentu. W każdym miejscu ludzie uważają swój kraj za środek czy centrum świata. U niektórych ludów panuje przekonanie, że żyją na wierzchołku świata albo że ich święte miejsce jest szczytem na ziemi. Na przykład plemiona Mongolii były przekonane, że zamieszkują szczyt bardzo rozległej góry, której zbocza zajmują inni ludzie, no im obcy. W pismach rabinickich przeczytamy, że ziemia Izrael znajduje się najwyżej na ziemi, a wzgórze świątyni jest położone najwyżej w całym Izraelu. Z kolei tradycja islamu mówi, że sanktuarium Kaaba jest nie tylko centrum świata, ale też najwyżej położonym punktem. Modlitwy wypowiadane w Mekce są lepiej słyszalne, bo znajdują się one najbliżej nieba. Ciekawie przedstawia się też w tym kontekście umiejscawianie kierunków świata na starych mapach. Dziś wiemy, że biorąc współczesną mapę jakiegoś regionu, współczesny atlas świata, to na górze zawsze znajdziemy północ, na dole południe, po lewej stronie zachód, a po prawej wschód. Jednak w średniowieczu było nieco inaczej i wschód jako kierunek, gdzie umiejscawiano mityczny, biblijny Eden, zresztą na marginesie wierzono, że on faktycznie fizycznie istnieje i jego właśnie szukano, to ten Eden na tych mapach średniowiecznych można było odnaleźć na górze mapy. A co było w centrum? Dziś z naszej perspektywy wyobrażamy sobie, że powinna tam być Europa, ale mówimy o średniowieczu i prymie myślenia religijnego opartego na teologii chrześcijańskiej. No to Rzym? No nie. W centrum świata na mapach średniowiecznych odnajdziemy Jerozolimę. Współcześnie jako centrum świata w atlasach geograficznych umiejscawia się ten kontynent, na którym dany atlas jest tworzony. Europejczycy w centrum odnajdą Europę, a na przykład Amerykanie jako centralny punkt w atlasie świata zobaczą Amerykę. Ale że człowiek dąży do ujednolicenia także tego, no i żeby nam wszystkim było łatwiej się poruszać w świecie za pomocą map, no to wyznaczono południki, równoleżniki i południk zero został wyznaczony w dzielnicy Greenwich w Londynie i otwierając najpopularniejszy atlas świata, widzimy i tak w centrum świata Europę, no albo poniżej zachodnią Afrykę.
Przejdźmy teraz do określenia przestrzeni jako przód, tył oraz prawa i lewa strona. Przestrzeń z przodu, ze względu, że to właśnie z przodu mamy oczy, jest przede wszystkim wizualna, czy po prostu widzialna. Jest też jasna, oświecona. Przestrzeń z tyłu wyobrażeniowo jest ciemna. Nie możemy jej zobaczyć. W kulturze europejskiej wierzono kiedyś, że oczy ludzkie wysyłają promienie, dzięki czemu widzimy. Wiara ta była jeszcze silna u schyłku średniowiecza. W wielu kulturach wierzono, że z tyłu czai się śmierć. W polskiej kulturze tradycyjnej istnieje przesąd na odczynienie zła, który mówi o sypnięciu solą do tyłu przez lewe ramię. Podobno wtedy sypie się ją diabłu w oczy lub splunięcie do tyłu przez lewe ramię. Mowa jest tu też o lewej stronie, ale do tego jeszcze wrócimy. Oglądanie się do tyłu nie tylko kojarzone jest z patrzeniem w przeszłość, patrzeniem na swoją historię, ale kulturowo w wielu podaniach jest czymś niebezpiecznym. Zakaz oglądania się za siebie jest powielany w wielu ludowych legendach, czy to o zdobywaniu kwiatu paproci, wody żywej, szukaniu podziemnych skarbów, ale też w Biblii. Obejrzenie się żony Lota skutkowało zamianą w słup soli. Lub w mitologii greckiej obejrzenie się Orfeusza za ukochaną spowodowało, że no, stracił ją bezpowrotnie. Dziś komuś, kto ma jasno wytyczone cele i chce osiągnąć sukces, możemy życzyć mu tego słowami przyj naprzód lub leć naprzód i nie oglądaj się za siebie. Podsumowując, przód kojarzony jest z życiem, a tył ze śmiercią. Ale przestrzeń z przodu w kategoriach czasu kojarzymy też z przyszłością, a tył z przeszłością, z historią. Ciekawym odstępstwem od tego jest odwrotne postrzeganie czasu u Indian Aymara zamieszkujących Amerykę Południową. W ich wyobrażeniach to przeszłość jest umiejscowiona z przodu, ponieważ no, znamy już tę historię, wiemy, co się zdarzyło, więc możemy na to patrzeć. Przyszłość natomiast ze względu na to, że jest nieodgadniona i nie znamy jej, umiejscawiają z tyłu. Przyszłość według Ajmarów nadchodzi zza nas. Tak jak ludzie raczej nie popełniają błędu przy wyznaczaniu pozycji pionowej i poziomej lub kierunków przód-tył, to już w kwestii strony lewej i prawej pomyłki zdarzają się bardzo często i wierzcie mi, znam to doskonale z autopsji. Doświadczenie w poruszaniu się do tyłu i do przodu ma znaczenie podstawowe, natomiast poruszanie się w prawą czy lewą stronę już drugorzędne. Jeśli będę szedł drogą i skręcę w lewo, to obserwator zewnętrzny to zauważy, ale ja sam nie poczuję, bo oprócz tego, że no, trochę skręciłem ciało, to dalej będę szedł przed siebie.
Prawo i lewo jest rozróżnieniem, którego muszę dokonać. No, to są środki do celu. Celu, który dla mnie znajduje się zawsze z przodu. W niemal wszystkich kulturach prawą stronę ceni się bardziej niż lewą. Prawa strona to siła, zasada wszelkiego ukierunkowanego działania i źródło wszystkiego, co dobre i uprawnione. Lewa strona jest antytezą, oznacza świeckość, nieczystość, coś niepewnego, słabość, zło. To kody kulturowe, opozycje stworzone przez kulturę jako pewien stereotyp rozumowania, mające źródło w myśleniu magicznym. Praworęczność wynika ze statystyki, większość ludzi jest praworęczna, natomiast leworęczność, jeszcze do nie tak dawna piętnowana, jest w mniejszości, no ale to nie ma nic wspólnego z gorszym biologicznie rozwojem człowieka. To mit już obalony przez naukę. Sam jestem, powiedzmy, leworęczny. Powiedzmy, bo jestem oburęczny z podziałem na role. To znaczy piszę czy rysuję lewą ręką, natomiast prawa ręka jest u mnie silniejsza i w niej trzymam i operuję takimi narzędziami jak młotek, wkrętak, no i tym podobne. Jeśli miałbym uderzyć, no to prawą ręką. Jako operator kamery patrzę w obiektyw prawym okiem, ale już kopiąc piłkę na boisku robię to lewą nogą. No i bądź tu mądry. Mimo wszystko w języku kultury prawa strona to ta dobra, a lewa to ta zła. Mówimy, że ktoś jest prawy w odróżnieniu od kogoś lewego. O, tutaj można się pokusić o piłkarski wyjątek. Lewizna to coś niezgodnego z prawem. W chrześcijaństwie mówi się, że Chrystus siedzi po prawicy Ojca, a w obrazach przedstawiających sąd ostateczny unosi prawą rękę, wskazując jasną sferę nieba, a lewą rękę natomiast opuszcza ku ciemnemu piekłu. Dawni Arabowie identyfikowali lewą stronę z północą i Syrią. Słowo simal oznacza zarówno północ, jak i lewą stronę. Po arabsku Syria nazywa się Sam, a w rdzeniu tego słowa zawiera się brak szczęścia, czy złe życzenie oraz lewo. Pokrewne słowo sa-ma oznacza zarówno przynieść pecha, jak skręcić w lewo. Południe i prawą stronę Arabowie kojarzą z kwitnącym rajem Jemenu, a rdzeń ymn sugeruje pojęcie szczęścia i prawości. Zajrzyjmy też do naszej słowiańskiej kultury tradycyjnej i jej e, przesądów, przekonań czy recept. E, podobno dzwonienie w prawym uchu zapowiada rychłe szczęście, a w lewym nieszczęście. Według tej wiedzy kobiety chcące zajść w ciążę synem powinny podczas spółkowania trzymać rękę za prawe jądro męża, a gdy chcą córki, za lewe. Wiąże się to z opozycjami w tej kulturze, że prawe to męskie, a lewe żeńskie.
Stety, niestety wiąże się to z dalszym rozumowaniem według tych opozycji, które podają za badaczami kultury określającymi tę metodę jako strukturalizm, że męskie, czyli prawa strona to jasność, szczęście, a żeńskie, lewa strona to ciemność i nieszczęście. Kolejna recepta z ludowej medycyny mówi, że brud spod paznokcia lewej ręki wrzucony do wódki powoduje u osoby, która tę wódkę wypije, bóle głowy i ślepotę. Natomiast brud spod paznokcia prawej ręki odwrotnie, te przypadłości leczy. No cóż, to jest ta logika myślenia magicznego, myślenia kultury tradycyjnej. Wyjątki od tej reguły prawy, lewy spotkamy w Chinach. Chińczycy, jak pozostali ludzie na ziemi, są w większości praworęczni, ale honorowa strona jest u nich po lewej. W wielkim dwudziale yin-yang lewa strona jest yang i należy do mężczyzny, a prawa żeńska to yin. Podstawową przyczyną tej różnicy jest to, że centrum kosmologicznej przestrzeni Chińczyków stanowi władca pośredniczący między niebem a ziemią. Władca zwraca się twarzą na południe, do słońca. Jego lewa strona wobec tego to wschód, miejsce, gdzie słońce wschodzi, kojarzone z pierwiastkiem męskim. Podobnie w słowiańskiej kulturze męskie to jasność, a miejsce, gdzie słońce zachodzi, kojarzone jest z pierwiastkiem żeńskim. Przejdźmy do mierzenia, do miar. Trzeba zwrócić uwagę, że wszelkie miary wychodzą od postaci człowieka. To człowiek jest miarą. Kierunki wyznaczamy od kierunków ciała względem przestrzeni. W starożytnym Egipcie to samo słowo oznaczało twarz, co południe, a słowo na tył głowy oznaczało też północ. No, u nas z tyłu mamy tyłek. W zachodnioafrykańskim języku plemienia Ewe słowo głowa oznacza także szczyt. No ale skoro mówimy o miarach, to ludowe miary długości też pochodzą od części ciała. Powszechnie używa się szerokości czy długości kciuka lub palca, czy długości od czubka środkowego palca do łokcia, czyli po prostu łokieć. Nawiasem mówiąc, przydomek jednego z naszych historycznych władców, Łokietek, no też nam wiele mówi o jego wzroście. Możemy używać rozpiętości ramion, no, szczególnie popularne u wędkarzy. Do dziś używa się też w Stanach Zjednoczonych miary stopy. Liczymy ilość kroków, ale mówimy też na przykład jak okiem sięgnąć, albo że coś jest blisko, no rzut beretem czy rzut kamieniem. Miara to też pojemność. Możemy mierzyć ją w ilości garści, naręcza. Wiemy, jak czuje się człowiek pełny czy pusty. Przymiotniki określające wielkość, takie jak duży czy mały, odnoszą się przede wszystkim do objętości, a dopiero później do powierzchni.
W języku angielskim słowo big, czyli duży, wywodzi się od łacińskiego określenia na wydęte policzki. Wracając do tego, że większość obrazu rzeczywistości odnosimy do naszego ciała i w jakiej odległości od niego czy kierunku znajdują się przedmioty, zjawiska, to warto wspomnieć jeszcze o kategorii my i oni. Skoro odnosimy centrum świata do nas samych i tego, gdzie jest nasz dom, nasze miejsce na ziemi, to jako społeczność tutaj w centrum jesteśmy u siebie, jesteśmy swoi. Natomiast ludzie żyjący od nas dalej, w kolejnej wiosce, kraju czy kontynencie, w innej kulturze, to będą ci obcy, nie nasi, inni. Z takiego postrzegania, z takiej relacji powstają różne stereotypy, na których opiera się cała kultura powiązań my, oni, swój, obcy. No, która to w antropologii ma bardzo duże znaczenie, a z której to opozycji powstają różne przekłamania, stereotypy na temat innych kultur, no nie zawsze tak od nas odległych, często nawet sąsiedzkich. Ale to już temat na zupełnie inny podcast. A na dziś to już wszystko. Jeżeli uważacie, że temat nie został do końca wyczerpany, a <laughs> jestem tego świadomy, że nie został, bo temat jest naprawdę ogromny i można go ugryźć na wiele sposobów, więc jeżeli coś Was szczególnie zaintrygowało, dajcie znać w komentarzu. Postaram się wówczas wrócić do konkretnego zagadnienia w przyszłych podcastach. A jeżeli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. No i przypominam, że warto zasubskrybować kanał, bo w ten sposób nie tylko będziecie na bieżąco z nowymi treściami, ale też dajecie mi znać, że chcecie, żebym nagrywał dla Was dalej. Można mnie wspierać też na patronite kropka p l. No i bardzo dziękuję dotychczasowym patronom Małgosi, Marcie, Mii i jeszcze jednej Marcie. No, jest to dla mnie ważne i motywujące do tego, żeby ten kanał dalej istniał i żebym mógł nagrywać. Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia.